Dzień dobry, witam Was w kolejnym materiale na Murawie TV z moim udziałem. Zanim zaczniemy, zanim przejdziemy do sytuacji reprezentacji Polski przed meczem z Austrią i z Łotwą, mam dla Was konkurs. Konkurs pojawił się na moim Instagramie, do wygrania jest proporczyk AS Romy. Jako że byłem w Rzymie, osoby, które śledzą mój kanał, mojego Instagrama doskonale o tym wiedzą. Co trzeba zrobić, żeby zdobyć tę oto nagrodę, mianowicie follow mojego Instagrama, link macie w opisie, wyświetla Wam się tutaj polubienie tego zdjęcia na Instagramie i skomentowanie także na Instagramie Roma, po prostu Roma, i może jeden z Was będzie szczęśliwcem, do którego powędruje proporczyk AS Romy. Przechodzimy tym samym do tematu aktualnie najbardziej medialnego, największy szum jest wokół niego, mianowicie powołania Jerzego Brzęczka na mecze eliminacji Euro 2020. Przed ostatnimi meczami reprezentacji Polski mieliśmy dosyć nieciekawą sytuację, mianowicie taką, że nasi zawodnicy w ogóle nie grali i tak naprawdę łapaliśmy za głowę i zastanawialiśmy, kto zagra na danej pozycji. Aktualnie sytuacja obróciła się o 180 stopni i statystyki naprawdę bronią powołań Jerzego Brzęczka. Oczywiście nie w 100%, ale jednak większość nazwisk jest tak naprawdę do obrony przez naszego selekcjonera. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie miało miejsce w rzeczywistości, ale dzisiejszy materiał poświęcony jest po prostu temu, żeby zaprezentować Wam minuty, ilości spotkań, bramki naszych reprezentantów w swoich klubach. Więc przejdźmy płynnie do pozycji bramkarza, gdzie mamy wybór tak naprawdę wielki, bo mamy Skorupskiego, mamy Szczęsnego, mamy Fabiańskiego. Jak dla mnie Szczęsny albo Fabiański wyjdą w wyjściowej jedenastce, zobaczymy, to już nie do mnie należy ta decyzja. Oczywiście ja także pobawiłem się w moje przewidywania składu. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam Was po obejrzeniu tego materiału na mój kanał, gdzie pojawił się także materiał o godzinie 16. Więc jeśli chodzi o bramkę, to tutaj komentarz jest po prostu zbędny. Mamy bardzo duży wybór. Przede wszystkim Jerzy Brzęczek ma bardzo duży wybór. Przejdźmy do pozycji obrony, gdzie mimo kilku kontrowersyjnych nazwisk nadal statystyki bronią danych zawodników. Zacznijmy od Jana Bednarka, który rozegrał 17 meczów w Premier League pod wodzą nowego szkoleniowca, ówczesnego szkoleniowca Lipska. Jan Bednarek tak naprawdę jest filarem linii Southampton i jest to zawodnik, od którego tak naprawdę rozpoczyna się wybieranie linii defensywy, co może nas, Polaków, bardzo cieszyć, bo mamy solidnego obrońcę, który wnosi jakość. Obok niego oczywiście Kamil Glik, którego nie trzeba przedstawiać, 24 mecze w ligę. Nawet jeśli Monaco nie szło, Kamil Glik cały czas znajdował się w wyjściowej jedenastce. Do tego nasz filar defensywy rozegrał 5 meczów w Lidze Mistrzów, oczywiście więcej już nie rozegra z wiadomych przyczyn, AS Monaco już pożegnało się z tymi rozgrywkami. Następnie mamy Bartka Bereszyńskiego, który także ma bardzo dobry sezon w Sampdorii, rozegrał 21 meczów w Serie A.
Rozgrywa mecze w podstawowej jedenastce i zazwyczaj rozgrywa pełne 90 minut, niekiedy wejdzie z ławki, niekiedy zejdzie szybciej, ale nadal jest to zawodnik, który znajduje się w pierwszej tak naprawdę myśli swojego trenera, żeby wstawić go do pierwszego składu. Pierwsza kontrowersja, mianowicie Thiago Cionek. Wielu polskich kibiców bardzo źle kojarzy to nazwisko, głównie przez to, co się działo na Mistrzostwach Świata. I także jeśli patrzymy na mecze Thiago Cionka w barwach reprezentacji Polski, to tak naprawdę zastanawiamy się, co ten gościu w ogóle tutaj robi, ale prawda jest taka, że Thiago Cionek rozegrał 22 mecze w Serie A, więc nie jest to byle jaki wynik. Rozegrał te mecze w swojej drużynie Spal i co warto dodać, jest to piłkarz, który jest z meczu na mecz uznawany jednym z najlepszych, jak i najlepszym zawodnikiem w swojej drużynie, co nas, Polaków, oczywiście może bardzo cieszyć. Następnie mamy Roberta Gumnego, powrócił po kontuzji, występuje regularnie w Lechu Poznań i w sumie dziwne by było, gdyby nie występował, ale jest to piłkarz, którego powołanie może cieszyć, bo jest to młody, perspektywiczny zawodnik, który moim zdaniem niedługo wyjedzie na zachód i po prostu tam będzie robił bardzo dobrą karierę, tego mu z całego serca życzę i to powołanie jak najbardziej uznajemy za olbrzymi plusik. Mamy Marcina Kamińskiego, tak samo pojawia się znak zapytania jak przy Thiago Cionku, czy w ogóle ten piłkarz jest nam potrzebny. Jako zmiennik być może, chociaż ja sceptycznie bardzo podchodzę do niego, ale fakty są takie, że rozegrał 20 meczów. 20 meczów w barwach Fortuny Düsseldorf, zaczął występować w pierwszym składzie, więc tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Jerzy Brzęczek właśnie jego powołał, bo możemy zadać sobie pytanie, kogo? Artura Jędrzejczyka? No Artur Jędrzejczyk także dostał powołanie, mimo że występuje regularnie w barwach Legii Warszawa, to jednak jest to polska ekstraklasa. I jeśli Gumny także występuje w ekstraklasie, to jednak jakościowo jest to piłkarz, który przewyższa Artura Jędrzejczyka. Oczywiście inna pozycja, ale jednak Arturowi Jędrzejczykowi przytrafiają się błędy na poziomie ekstraklasy, więc jeśli tam popełnia babole, to tym bardziej w reprezentacji Polski, gdzie ten poziom jest po prostu wymagany wyższy. Mamy Kędziorę, który ma pierwszy skład Dynama Kijów zaklepany, rozegrał dokładnie z tego, co sobie tutaj zapisałem, 18 występów, do tego doliczył 2 bramki i 3 asysty, więc bardzo dobre statystyki jak na bocznego obrońcę. Jędrzejczyka wspominałem, przechodzimy do Pazdana. Pierwszy skład Ankara Guczu, potencjalny zmiennik w kadrze, jednak pytanie, czy także będzie on potrzebny, skoro mamy Cionka jako zmiennika prawdopodobnie i mamy w pierwszym składzie Bednarka i Glika. Można by było troszeczkę inaczej obsadzić te pozycje, ale nie o tym, dzisiaj nie o tym. I mamy Arkadiusza Recę i co jest przykre, gościu, który rozegrał 113 minut w całym sezonie, licząc eliminację do Ligi Europy, Serie A, Puchar Włoch. W Serie A to 13 minut rozegrał ogólnie, ale to mniejsza z tym. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy uświadomimy sobie, że tak naprawdę nie ma innego piłkarza, który mógłby być powołany zamiast Arkadiusza Recy, bo Maciej Rybus jest kontuzjowany. Oczywiście były opinie odnośnie Pawła Olkowskiego, który rozgrywa bardzo dobry sezon w Boltonie i zbiera bardzo dobre noty, ale to troszeczkę jak w przypadku Bartka Bereszyńskiego. Jest to nominalnie prawy obrońca, I też nie wiadomo, jakby się spisywał na pozycji lewego obrońcy, więc przykre jest to, że po prostu Arkadiusz Reca, który w ogóle nie gra, jest po prostu powoływany z konieczności, bo nie mamy, tak jak zawsze, lewego obrońcy. Przechodzimy do pomocy i pierwsze nazwisko, które wywołało wielkie kontrowersje, mianowicie Jakub Błaszczykowski. Nie gra, jest powoływany, jest źle. Gra, jest powoływany, także źle. Ludziom po prostu się nie dogodzi, ale prawda jest taka, że Jakub Błaszczykowski zaczął regularnie występować w barwach Wisły Kraków. Wnosi jakości wiele do tej drużyny, jest kapitanem i myślę, że także szatnia reprezentacji Polski na tym zyska, jeśli Jakub Błaszczykowski pojawi się po prostu na zgrupowaniu. Nie mówię, że wyjdzie w pierwszym składzie, ale jednak statystyki aktualnie stoją za nim, nie ma co ukrywać, bo jeśli Jędrzejczyk jest powoływany i Reca jest powoływany, to czemu nie miałby Jerzy Brzęczek wziąć Jakuba Błaszczykowskiego? Przechodzimy do drugiego pomocnika skrzydłowego, który moim zdaniem w ogóle nie powinien znaleźć się w kadrze, mianowicie Przemysław Frankowski, który wyjechał do MLS, co ewidentnie było takim znakiem, że kadra mnie nie interesuje, bo jednak tego typu przypadki to jednak już jedziemy zarobić sobie, bo wiemy, że nigdzie indziej nie dostaniemy takiej gotówki jak w Chicago Fire. Frankowski rozegrał dwa mecze w niepełnym wymiarze, zaliczył asystę, ale z tego co kojarzę Frankowskiego z ostatnich meczów reprezentacji Polski, to niczym szczególnym ten zawodnik się nie popisał, a wręcz odwrotnie, po prostu rozegrał słabe spotkanie. Oczywiście jest to moja opinia. Mamy Jacka Góralskiego 29 meczów, mamy Grosickiego 28 meczów, Kądzior 20 spotkań. Jeśli chodzi o Góralskiego, to pytanie, czy jest on w ogóle potrzebny, skoro mamy w środku pola Krychowiaka, Linettego, Zielińskiego czy Klicha, który także rozgrywa genialny sezon w barwach Leeds United. Jeśli chodzi o Kądziora, to piłkarz, który moim zdaniem będzie występował w pierwszym składzie reprezentacji Polski. 20 spotkań na swoim koncie, 4 bramki, 10 asyst w lidze chorwackiej, podstawowy piłkarz w ekipie Nenada Bjelicy. Grosicki, lewe skrzydło, 28 meczów, 5 bramek, 8 asyst, piłkarz, który musi bądź to bądź wyjść w wyjściowej jedenastce. Jeśli chodzi o Linettego i Krychowiaka, 26 meczów, grają. Co najważniejsze, to nasi zawodnicy po prostu grają. To samo Klich, 35 meczów już na swoim koncie w aktualnym sezonie. Damian Szymański wyjechał do Rosji, do Achmatu, Groźny dokładnie, rozegrał dwa mecze od tego czasu. Ostatnio nawet te mecze miały miejsce, zaczął występować regularnie po 90 minut w pierwszym składzie. Pytanie także, czy jest potrzebny, zobaczymy, jak Jerzy Brzęczek to wszystko ułoży. No i Piotrek Zieliński, jeśli chodzi o linię pomocy, 36 meczów, 5 bramek w Serie A. To może martwić, taki jedyny minus przy Piotrze Zielińskim to brak asyst. I ludzie nawet się śmiali, że Piotrek Zieliński nie zaliczył jeszcze asysty do Arkadiusza Milika, więc zobaczymy, jak ta ewentualna współpraca w reprezentacji będzie wyglądała w najbliższych meczach. I ostatni pomocnik Szymon Żurkowski, który wyróżnia się na tle Ekstraklasy, który latem przechodzi do Fiorentiny, która no źle bądź co bądź kojarzy się Polakom, bo pamiętamy Bartłomieja Drągowskiego, który przez Wielki okres czasu nie mógł przebić się do pierwszego składu. Miał taki epizod, gdzie występował ze względu na kontuzję dwóch podstawowych bramkarzy. Teraz znowu nie występuje, no i mamy także przykład Rafała Wolskiego, którego Fiorentina całkowicie zniszczyła. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku Żurkowskiego. Ja jestem bardzo zadowolony z tego powołania, więc przejdźmy do napastników. Przejdźmy do napastników i mamy Dawida Kownackiego. Dwie bramki w trzech spotkaniach w barwach Fortuny Düsseldorf. Jednak pytanie, czy jest to zawodnik, który w ogóle dostanie szansę. Ze względu na to, że nasz tercet napastników jest drugą najlepszą trójką na świecie, jeśli chodzi o ilość strzelonych bramek. Pierwsza jest Argentyna, z tego co pamiętam, ale drudzy są Lewandowski, Piątek i Arkadiusz Milik, którzy łącznie we wszystkich rozgrywkach, w których występowali, zdobyli w tym sezonie 72 bramki na dzień. Muszę sprawdzić 11 marca, kiedy to nagrywam, więc wynik fenomenalny i obyśmy z tego dobrze skorzystali, bo ja nie pamiętam takiej sytuacji, byśmy mieli trzech zawodników, którzy strzelili łącznie ponad 70 bramek w swoich klubach. Po prostu jest to fenomenalny wynik. Jeśli chodzi o sytuację reprezentacji Polski przed meczami z Austrią i z Łotwą, to by było tyle. Oczywiście swoimi opiniami podzielcie się w komentarzach. Jednak jeszcze nie wyłączajcie materiału, bo czeka nas typowanie meczów Ligi Mistrzów, które już dzisiaj i jutro. Ale jeśli chodzi o mecze Polski, to piszcie, kogo byście wyrzucili, kogo byście dodali. Oczywiście przypominam o konkursie na moim Instagramie. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bo to także znaczące rozgrywki bądź co bądź w piłce nożnej. Dzisiaj o 21:00 mamy przyjemność obejrzeć dwa spotkania. Pierwszy Manchester City Schalke. Czysta jedynka, nie ma co owijać w bawełnę. Manchester City jak dla mnie zmiecie z powierzchni niemiecką ekipę, która ostatnio dostała 0-4 od Fortuny Düsseldorf i to właśnie było spotkanie, w którym Dawid Kownacki po raz pierwszy zapisał się i to aż dwukrotnie na listę strzelców w barwach swojego nowego zespołu. Następny mecz, który przystworzy, myślę, że o wiele więcej emocji niż spotkanie ekip angielskiej z niemiecką, mianowicie Juventus Atletico. Juventus, który musi gonić wynik z pierwszego spotkania, gdzie ulegli 0-2 w Madrycie. Jednak wiemy, jak wygląda gra Atletico pod wodzą Simeone, w szczególności kiedy mają dobry wynik i jedyne co im pozostaje to zamurowanie bramki i niedopuszczenie do groźnych sytuacji. Pod tym aspektem drużyna Simeone jest po prostu fenomenalna, zastosują jak dla mnie bardzo solidne catenaccio, ale skuteczne catenaccio, bo tak prywatnie stawiam, że to właśnie Atletico przejdzie do ćwierćfinałów Ligi Mistrzów, a na kuponie postawiłem, że w meczu nie zobaczymy więcej niż 2,5 bramki, czyli po prostu maksymalnie co może być to 2-0 w jedną albo w drugą stronę, albo 1-1, albo no wiecie, po prostu nie może być Nie może być trzech bramek, tyle powiem. Nie może być trzech bramek, kurcik 1,65. Środowe spotkania Barcelona-Lyon, godzina 21. Po kursie 1,65 stawiam handicap na FC Barcelonę, czyli zwycięstwo minimum dwoma bramkami. Myślę, że jest to po prostu obowiązek Dumy Katalonii, żeby zdeklasować Lyon na własnym obiekcie 2-3-0, to myślę, że ze spokojem Leo Messi i spółka są w stanie ugrać. I ostatni mecz Bayern-Liverpool, stawiam na awans Liverpoolu. Przewiduję tak prywatnie także taki bramkowy remis, który zagwarantowuje awans The Reds do ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. Za ten kupon mogę wygrać ponad 50 zł, do zapłaty 10. Oczywiście jeśli wy chcecie sobie potypować, to w opisie macie 120 zł bonusu od sponsora kanału Fortuny. Subskrybujcie kanał Murawa TV, zachęcam do pozostawienia pozytywnej oceny pod tym filmem, jeśli ten przypadł Wam do gustu. Odsyłam Was jeszcze raz do konkursu na Instagramie, do filmu na moim kanale, gdzie porozmawialiśmy sobie o tym, jak wyjdziemy na mecz z Austrią i z Łotwą. Troszeczkę inaczej spojrzeliśmy na sytuację reprezentacji Polski niż w dzisiejszym materiale. Nie przedłużam, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, widzimy się na kanale Murawa TV w czwartek, tak? Nie w czwartek, we wtorek, za tydzień o godzinie 16. Trzymajcie się, dzięki wielkie, na razie.